Witajcie serdecznie dzisiaj ponownie z Zielonego Lasu. Tym razem o sośnie. Sosna cały rok daje nam dobra, dobra natury. Wczesną wiosną są młode pędy, które zbieramy na soki. Tak samo zbieramy młode zielone szyszki. Już jest po czasie zbiorów. Z młodych szyszek, z młodych pędów robimy soki, robimy różne odwary na kaszel, na chrypki, na naszą odporność. Cały rok nasze sosny dają szyszki. Teraz jest okres, zaczął się już okres spadu szyszek, które wykorzystujemy w różny przedziwny sposób, od materiału palnego, podgrzewającego, ocieplającego do materiału zabawkowego, dekoracyjnego. Młode pędy później stają się starszymi pędami i zimą możemy cały rok wykorzystywać igły sosny na herbatki. Igły zawierają bardzo dużo różnych drogocennych minerałów, witaminy C. Mało kto wie, jak dużo witaminy C zawierają właśnie igły sosny. Cały rok możemy herbatki z nich zrobić, nawet zimą. Polecam. Do usłyszenia i do zobaczenia.